Zróbmy sobie, moi drodzy, krótką rekapitulację, co, co dowiedzieliśmy się do tej pory na ulicy Hellenistycznej, zanim ten wywód y, odpłynie w kierunku anegdotek z Italiańcami buszującymi po Katowicach, tak żeby wam nie umknęła główna myśl. Wiem, że znowu jakość jest słaba, bo nagrywam z kamery <clears throat> z GoPro, znaczy nie z GoPro, tylko z ekwiwalentu GoPro, bo na iPhone'ie zająłem całą pamięć innymi rzeczami, ale cierpliwości, yy, prace nad sprzętem trwają. Mianowicie główna myśl tego wywodu jest taka, że tam, gdzie ceny nieruchomości odjechały względem waszych zarobków, tam teren jest podbity i powinniście się stamtąd jak najszybciej, jeżeli nie możecie tego terenu oczywiście odzyskać, jak najszybciej ewakuować, jeżeli nie chcecie zniszczyć sobie życia. To jest teza, wokół której będziemy tutaj krążyć. <clears throat> Teza główna. I przyczyną tego stanu rzeczy oczywiście jest pompowanie pieniądza kredytowego, a tutaj w tandemie odwiecznym, <clears throat> czy z dawien dawna działają korporacje i banksterka. Czyli tam, gdzie banksterka, tam korporacje, tam, gdzie korporacje, tam banksterka. Tam banksterka, bo korporacje potrzebują zastrzyku środków i kredytowania swoich projektów i swojej produkcji i vice versa. <clears throat> Banksterzy oczywiście potrzebują inwestycji, w które mogliby wkładać pieniądze i, i tumanić niewolnika. Czyli obiecywać mu coś, co on będzie mógł potem kiedyś skonsumować, kiedy jego życie w tych korporacjach już zmarnuje się. I szczególnie dobrym podłożem oczywiście dla korporacji i dla banksterki, dla tego odwiecznego tandemu są kraje podbite, czyli kraje po wojnie, gdzie nic nie ma i trzeba coś z niczego ukręcić i wtedy wchodzą kredytowe pieniądze. Tylko że zwykle oczywiście kredytował to rząd. Rząd miał prawo ze zgliszczów budować cokolwiek, dając kredytowy pieniądz, tak jak na tym polegał cud gospodarczy Niemiec, przypominam, w latach trzydziestych i dwudziestych, po pierwszej wojnie światowej. Czyli rząd skredytował to, że niewolnik wziął się do roboty i, i te gruzy zaczął znosić, skredytował to mu pieniądzem, za które coś mógł sobie namacalnie kupić. Nawet nie posiadając nic, tak? Bo nikt nic nie posiadał, ani rząd, ani ten obywatel, który pozostał, czy ten niewolnik. Oczywiście sytuacje takie, że kraje wyciągnięte z komunizmu, gdzie obietnice nie były do zrealizowania bezpośrednio w sklepie, tylko były obietnicami. Więc wszystkie takie narody, kraje, miejsca są świetnym podłożem dla tego tandemu korporacja plus bankster. Ym, czyli Społeczeństwa zrównoważone, gdzie jest społeczeństwa jednorodne, gdzie jest jeden typ człowieka, czyli masa człowieka, który chciałby pracować, masa ludzi, którzy chcieliby pracować i którzy ym, wzięliby się do roboty, ale trzeba im coś obiecać. Tak? Trzeba im coś obiecać, trzeba obiecać im to namacalnie do realizacji w krótkim terminie. I w związku z tym, jak łatwo się przyjrzycie, świetnie, świetnym podłożem są na przykład Niemcy, Polska, czyli kraje po prostu zniszczone, tak? Zniszczone, gdzie arystokracja została wybita, rozstrzelana, natomiast dużo gorszym podłożem dla tych, dla tego tandemu są kraje typu Francja, gdzie arystokracja jest cały czas <clears throat> świetnie się ma, Italia, Anglia, to są kraje, gdzie podłoże dla korporacji jest kiepskie i one oczywiście też są tam obecne, ale nie mają takiego zakresu działania, czyli nie mają takiego, nie sieją takiego zniszczenia i nie dominują całego krajobrazu. A zatem jeżeli już ustaliliśmy, że clue dla Was jest posiadanie taniej nieruchomości, w której możecie mieszkać, to to oczywiście ma swoje konsekwencje i nasuwają się kolejne pytania. Pierwsze pytanie jest oczywiście takie, a co y, gdyby tą nieruchomość sobie skredytować, tak, skoro jest już taka droga? No to powiedzieliśmy sobie na odcinkach poprzednich, że czas waszego życia poświęcony na spłatę jest za długi na coś, co przebrzmi w waszym życiu lub się jeszcze co gorsza zniszczy. Dlatego jest to bardzo niebezpieczna rzecz i